Kogut i ziarno fasoli ze zbioru starych rosyjskich bajek. Kogut szukał przekąski, grzebiąc w ziemi obok budynku, gdy znalazł ziarno fasoli. Spróbował je przełknąć. Groszek okazał się zbyt duży i kogut się zakrztusił. Nieszczęśnik padł bez tchu jak długi. Leżącego koguta zobaczyła gospodyni. Podbiegła do niego i zapytała: Panie kogucie, co się stało, że leżysz tak bez tchu? Kogut odparł: <clears throat> Zakrztusiłem się fasolą. Idź i poproś krowę o trochę masła. Gospodyni poszła więc do krowy i powiedziała: Krowo, daj mi trochę masła. Mój kogut leży i nie może oddychać. Zakrztusił się fasolą. Krowa odrzekła: Idź na łąkę do kosiarzy i poproś o trochę siana. Poszła więc do kosiarzy i powiedziała: Kosiarze, dajcie mi trochę siana. Siano jest dla krowy, która da mi trochę masła dla mojego koguta, który zakrztusił się fasolą i leży bez tchu. Kosiarze odpowiedzieli: Idź i poproś piec o kilka bochenków chleba. Kobieta poszła więc do pieca i mówi: Piecu, piecu, daj mi kilka bochenków. Dam je kosiarzom, a oni dadzą mi siano dla krowy. Krowa da mi trochę masła dla koguta, który leży i nie może oddychać, bo zakrztusił się fasolą. Piec odpowiedział: Idź do drwali i poproś o trochę drewna. Poszła więc do drwali i powiedziała: Dajcie mi trochę drewna. Drewno jest dla pieca, który da mi kilka chlebów. Chleb jest dla kosiarzy, którzy dadzą mi siano, a siano jest dla krowy, od której dostanę masło. Masło jest dla koguta, który leży i nie może oddychać, gdyż zakrztusił się ziarnem fasoli. Drwale odpowiedzieli: Idź do kowala po siekierę, bo nie mamy czym ściąć drzewa. Poszła więc do kowala i powiedziała: Kowalu, kowalu, daj mi siekierę. Siekiera jest dla drwali, którzy dadzą mi trochę drewna. Drewno jest dla pieca, który da mi kilka chlebów. Chleby są dla kosiarzy, od których dostanę siano. Siano jest dla krowy, która da mi trochę masła dla koguta, który leży bez tchu, bo zakrztusił się fasolą. Kowal odpowiedział: idź do lasu i wypal trochę węgla drzewnego. Kobieta poszła do lasu, pozbierała chrustu i wypaliła węgiel drzewny. Węgiel drzewny zaniosła kowalowi, który dał jej siekierę. Z siekierą poszła do drwali, od których dostała trochę drewna. Drewno zaniosła do pieca i wzięła kilka chlebów. Chleby zaniosła do kosiarzy, którzy dali jej siano. Siano zaniosła krowie i otrzymała masło. Zaniosła masło kogutowi, który je połknął i dzięki temu przełknął również ziarno fasoli. Kogut natychmiast zerwał się i wesoło zaczął śpiewać. I oto cała historia o kogucie i ziarnie fasoli.